A teraz, zanim zjemy sałatkę, musimy posprzątać ze stołów. Bielki, a do niebieskiego wrzucamy papier, a do złotego plastik. Zapraszam do mojej grupy. Zjedliśmy sałatkę owocową, a teraz trzeba posprzątać. Proszę Łukaszku, zamieć odprawki. Lenka, wyrzuć woreczek do kosza. Co to do niebieskiego kasu, którym trzeba. Są mi dobra, Idziemy zobaczyć, co robią w koledzy. No to chodź. Co robicie? Robimy koinkę. Podoba Ci się? Tak. Jaka to jest koinka? Z czego to jest? Drewniana. A jak ona pachnie, powąkaj. Mm. A gdzie choinki rosną? W lesie. W lesie? Dobrze. Brawo. Ale mamy ładną okoliczną choinkę w tym roku. Moi drodzy, dzisiaj na zajęciach będziemy segregować śmieci, które przygotowaliśmy na naszym stole. Mamy trzy pojemniki. Nie do niebieskiego wrzucamy papier, tak? Do bio brązowego wrzucamy liście i patyki, a do pomarańczowego wrzucamy co? Ukaż butelki. Butelki plastikowe i pojemniki po jogurtach ślicznie. No to segregujemy i wstajemy, podchodzimy do stolika i wrzucamy materiały przygotowane do wszystkich pojemników. To jest papier. Do jakiego pojemnika wrzucisz papier? Niebie? Do niebieskiego. Nie. Pojemnik po jogurcie. Do pomarańczowego do łązki i tutaj do pomarańczowego wrzucimy, o tak. Wrzucimy tutaj do pomarańczowego, tak? O tak. I do pomarańczowego Teraz moje koledzy posągły uśmieci. Co Cześć, na na